Cześć, witam dziś wyjątkowo w odcinku, w którym będziemy korzystać ze składników spożywczych, ale nie będziemy ich jeść. Dziś będzie odcinek beauty i zrobimy sobie domowej roboty maseczkę na włosy oraz na skórę z bananów i z mleka kokosowego. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak przygotować naturalną, odżywczą maseczkę, to zapraszam do tego odcinka. Słuchajcie, część z Was może wiedzieć, bo wspominałam o tym w kilku poprzednich filmach, ale jeżeli nie wiecie, to to nie jest mój naturalny kolor włosów, ja farbuję włosy i one zazwyczaj wyglądają w miarę ok, natomiast moje włosy tak mniej więcej do tego momentu, od nasady do tego momentu są w porządku. Natomiast to, co się tutaj dzieje, to jest po prostu jakaś tragedia. To może nie wygląda jakoś strasznie źle, ale ja włosy dziś czesałam 2 razy i wystarczy 5-10 minut i moje włosy zaczynają się ze sobą szczepiać i robią się mega kołtuny. Zobaczcie, jak chciałabym przeczesać ręką włosy, palcami włosy, to tutaj niestety moje palce się blokują, nie oszukuję. I robi się straszny bałagan. Moje włosy puszą się strasznie, tylko na końcówkach. Tutaj mam dosyć przyklapnięte włosy u nasady. No zwłaszcza teraz, kiedy na Bali jeżdżę na skuterze. Ach, strasznie chciałabym mieć takie włosy, jak mają panie w reklamach. I ja sama robiłam kilkukrotnie reklamy szamponów do włosów albo odżywek. Głównie chyba te reklamy nagrywałam w Turcji, tak. No, ale tam jest dużo oszustwa, naprawdę bardzo dużo oszustwa. Włosy tak w rzeczywistości nie wyglądają, ale dziś postaram się przygotować maseczkę, dzięki której mam nadzieję moje włosy staną się bardziej odżywione i próbowałam już naprawdę bardzo dużo różnych odżywek ze sklepów. Jeżeli macie jakieś ulubione, to napiszcie w komentarzach, natomiast stwierdziłam, że czas zrobić coś bardziej naturalnego. Dlatego dziś właśnie przygotujemy sobie maseczkę, która składa się z tylko 2 składników, więc to będzie dziś nieproste. I jeszcze dodatkowo, słuchajcie, od tygodnia na Bali są niesamowite upały. Od tej zmiany pogody, bo miesiąc temu nie było aż tak gorąco i nagle ta temperatura wzrosła, wilgotność powietrza wzrosła. Do tego ja jeszcze często jeżdżę na skuterze, mam założony kask i gdzieniegdzie na skórze zaczęły mi się pojawiać takie małe wypryski. Dlatego dziś, jak będę przygotowywać maseczkę na włosy, to ta sama maseczka nada się też na skórę twarzy. I jeszcze już tak idąc za ciosem, jeżeli wystarczy mi tej maseczki, to położę sobie ją na ramiona, tak żeby odżywić skórę na wszelki wypadek. I dziś będą nam potrzebne banany. Im bardziej miękki ten banan, tym lepiej, dlatego że dziś bardzo istotną kwestią jest konsystencja i to, żebyśmy mogli tę maseczkę przygotować w taki sposób, żeby ona była idealnie gładka, żeby można było ją zblendować w odpowiedni sposób. Także przydadzą nam się banany i mleko kokosowe.
Mleko kokosowe, jeżeli dacie radę, to postarajcie się kupić takie tylko z jednym składnikiem albo dwoma składnikami, czyli mleko kokosowe i woda. Myślę, że tę maseczkę będę stosować przed każdym myciem włosów przez miesiąc i zrobimy test przeczesania palcami. Jeżeli uda mi się... O Jezu. <laughs> No nie da rady, tutaj mi się zrobił jakiś taki kołtun, którego nie jestem w stanie rozplątać. Widzicie w ogóle? To takie napuszone są te końcówki strasznie. Także jeżeli po miesiącu uda mi się przeczesać włosy palcami, tu już mi się blokują, a przez całą długość, to znaczy, że maseczka daje radę. No dobra, to bierzemy dwa banany. Twarda skórka, aż ciężko się obiera. O właśnie, słuchajcie, jakiś czas temu przeczytałam, że podobno bananów nie obiera się od tej strony, tylko tutaj, przy tej końcówce. A, i rzeczywiście łatwiej jest. Takie lifehacki bananowe. Także wrzucam banany dwa do blendera. O, dwa banany i 1/4 szklanki mleka kokosowego. Najlepiej jest właśnie na początek dodać 1/4 szklanki, przeblendować wszystko i zobaczyć, czy konsystencja jest w porządku. Także ja wlewam, ja to akurat na oko, ale wiem mniej więcej, ile to powinno być. Cisnę wszystko, żeby się nie zmarnowało mleko kokosowe. Nie wiem, czy macie podobnie, ale ja strasznie nie lubię marnować jedzenia. Albo w ogóle nie lubię marnować rzeczy. Przeczytałam też dzisiaj, że skórka banana jest podobno idealna na ugryzienia komarów, także nie wiem, czy dziś nie skończę po prostu cała obsmarowana <laughs> bananem. Będę musiała wypróbować następnym razem. O, mam stopy pogryzione od komarów, także przetrę sobie stopy. O, jest ulga. Mam tak pogryzione stopy przez takie malusieńkie komary, których nawet nie widać. I niestety nie potrafię powstrzymać się od drapania. Normalne komary już ogarnęłam, to znaczy w takim sensie ogarnęłam, że przestałam się już drapać, ale te małe gówienka to po prostu aż cała skóra piecze i się podrapałam do krwi. Że przestała mnie swędzić stopa, także działa. Dobra, to tutaj mamy banana z mlekiem kokosowym i pora zblendować. Mój blender, jak pewnie możecie usłyszeć w tle, rozpoczął działanie. Zostawcie banan i mleko kokosowe do przeblendowania na dość długo, przynajmniej minutę, ponieważ najważniejszą sprawą jest to, żeby papka była idealnie gładka, bo jeżeli będą grudki, to później bardzo trudno będzie Wam spłukać maseczkę z włosów po prostu. Zostaną Wam brudy we włosach. No dobra, to moja papka jest gotowa, a ja jeszcze może przeczytam Wam kilka ciekawostek, które sobie zapisałam, tak żeby brzmiało bardziej profesjonalnie. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję, ja sama trochę poczytałam na ten temat, ale nie chcę Wam pokręcić. Powiem Wam, Dlaczego robię maskę z bananami i z mlekiem kokosowym? Banany są bardzo odżywcze. I tu właśnie zrobiłam sobie małe notatki, także banany zawierają krzemionkę. To jest minerał, który pomaga naszym ciałom produkować kolagen. O kolagenie na pewno słyszeliście, jeżeli chodzi o włosy, no to dzięki kolagenowi włosy stają się grubsze i mocniejsze. Banany też świetnie nawilżają i poczytałam trochę, że jeżeli macie suchą skórę głowy, ja akurat tego problemu nie mam, ja mam tylko bardzo suche włosy, ale jeżeli macie problemy ze skórą głowy i na przykład z łupieżem, który jest spowodowany właśnie przesuszoną skórą, to ta maseczka idealnie będzie nawilżać waszą skórę. I co tutaj jeszcze? Tego w ogóle było bardzo dużo, więc ja wypisałam tylko takich kilka podstawowych punktów. Banany są bogate w antyoksydanty, dzięki temu włosy staną się zdrowsze i zaczną szybciej rosnąć. Moje włosy akurat rosną bardzo szybko, więc moim celem tej maseczki, nakładania tej maseczki jest to, żeby te końce odżywić. Mam nadzieję, że one nie są jeszcze w 100% martwe. Na razie się nie rozdwajają, tak jak wspominałam, więc może jeszcze da się coś z nimi zrobić. Ale jeżeli wolno Wam rosną włosy, to być może ta maseczka jest dla Was. Oprócz tego banany zawierają witaminę A, no, która nawilża suchą skórę, więc i na skórę głowy to się przyda i jako maseczka na twarz bardzo się przyda. Oprócz tego banany mają właściwości antybakteryjne, więc na te wszystkie moje takie malutkie syfki, które mam od zmiany pogody i od kasku, mam nadzieję, że dobrze zadziałają. Banany zawierają też naturalne oleje i potas. Potas pomaga prostować naturalnie włosy i sprawi, że będą grubsze. Więc jeżeli chodzi o prostowanie, to ja przypuszczam, że te moje takie potargane końcówki, to one po prostu mam nadzieję, że się tak odgniotą <laughs> i że przestaną się ze sobą plątać. Jeżeli chodzi o mleko kokosowe, no to pewnie zdajecie sobie sprawę, że tych plusów jest 1 500 000. Przede wszystkim nawilżenie, nawilżenie i jeszcze raz nawilżenie. Tłuszcze, które są zawarte w mleku kokosowym, są bardzo dobre dla włosów. Dzięki temu te włosy staną się bardziej odżywione, będą miały więcej blasku, będą miękkie i podobno zyskają na objętości też. Więc to akurat jest wszystko to, do czego <laughs> ja bym chciała, to co ja bym chciała osiągnąć właśnie dzięki zastosowaniu tej maseczki. No i wyłączyłam już blender i mamy miksturę, która wygląda dosyć ciekawie. To wygląda jak takie gęste, bardzo, bardzo smoothie. Myślę, że najlepszą opcją będzie przelanie tego do miseczki. Ale smacznie to wygląda, wiecie? No dobra, czas wyskrobać to, co mamy tutaj w środku, dlatego że jeżeli to wszystko, co teraz Wam opowiedziałam, jest prawdą i rzeczywiście ta maseczka będzie miała tak odżywcze składniki i tak dobre działanie, to szkoda będzie zmarnować nawet jedną kropelkę albo jedną łyżeczkę tego. Także skrobiemy, skrobiemy. A co do szczekania psów, jak teraz słyszeliście, to powiem Wam, że Cinta, czyli ten piesek moich znajomych, którym się teraz opiekuję, to jest taki szczekacz. Po prostu rano, bo dziewczyny śpią razem ze mną, to znaczy śpią w pokoju moim, bo jeżeli nie śpią ze mną, to przez całą noc szczekają, bo wystarczy, że siedzą tutaj na terasie i wystarczy, że usłyszą jakikolwiek hałas i zaczyna się ujadanie. No i jak sobie śpię, dziś obudziłam się o 6:30 rano, to nad ranem, Boże Święty, Cinta tak zaczęła się awanturować i nawet nie pomaga, jak do niej podchodzę, jak ją głaszczę, po prostu zaczyna szczekać. Wydaje mi się, że przez to, że ja mieszkam w takim otwartym miejscu, gdzie jest ogródek nieogrodzony żadnym płotem i pieski sobie latają po dżungli, można by powiedzieć, to przez to one mają takie poczucie, że muszą chyba chronić tej posesji. Nie wiem, wydaje mi się, że takie robią się z nich powoli psy gospodarcze, więc cieszę się, że przenoszę się, że przeprowadzam się do nowego miejsca w styczniu i gdzie będzie bardziej jak w domu po prostu. I będą miały też dziewczyny duży ogród, ale nie będzie tak dziko. Dobra, to mamy teraz maseczkę. Jest bardzo gęsta, ale jest gładka też. I teraz podstawowa rzecz przed nakładaniem jakichkolwiek maseczek, to trzeba wyszczotkować włosy. I jak wyszczotkuję włosy, to mogą wyglądać na trochę oklapnięte, ale to dlatego, że zmoczyłam trochę szczotkę. Dlatego, że słyszałam i czytałam już w wielu, wielu miejscach o tym, że maseczki najlepiej jest nakładać na wilgotne włosy. Także one nie będą całkowicie mokre, ale no, trochę wody na nich będzie. Nie jest łatwo rozczesać takie poplątane włosy, muszę Wam powiedzieć. Gotowe. No to nakładamy maseczkę. Przeczytałam, że maseczkę najlepiej jest nałożyć od nasady po końce. Myślę, że nie wiem, czy nakładać łyżeczką. Nie, myślę, że sobie daruję. Jest na tyle gęsta ta maseczka, że zobaczcie, trzyma się na moich palcach. O, okej, skapnęło mi trochę na stół. Ale ma konsystencję takiego majonezu, można by powiedzieć. Przekręcę trochę kamerę, bo ustawiłam sobie lustro. Zobaczcie, jakie mam miejsce pracy. <laughs> I nakładamy od nasady po końce. Dzięki temu, że nakładamy tę maseczkę przy nasadzie, to właśnie pobudzimy działanie cebulek i najprawdopodobniej włosy będą rosły szybciej. Takie jest przynajmniej założenie. Także ja sobie to nałożę mniej więcej tak, jak nakładam zazwyczaj farbę do włosów. Czyli pokryję tak do 1 centymetra Przy nasadzie i potem zajmiemy się długością włosów. O, pierwsze wrażenia są takie, że nie czułam wcześniej, że mnie skóra swędzi, ale teraz poczułam, że mnie wcześniej swędziała skóra, bo poczułam takie ukojenie. O, ale to jest przyjemne. Wiecie co? Dobra, ta ręka jest czysta, ta jest od włosów brudna. Spróbujmy tej maseczki, bo wydaje mi się, że może być smaczna. Ale jest jakie dobre. To jest dobra masa, żeby polać naleśniki. Skórę głowy mamy pokrytą maseczką, jak możecie zobaczyć. I teraz pokrywamy długość całych włosów. Wydaje mi się, że mam tyle maseczki, że powinno wystarczyć. I ja sobie tutaj nie będę żałować. Mam nadzieję, że ta maseczka zadziała. I też jestem ciekawa, czy wy macie jakieś metody sprawdzone na domowej roboty maseczki, bo przepisów jest bardzo dużo. Ja jeszcze będę chciała spróbować też awokado, maseczek z awokado, bo to jest coś, co moim zdaniem też może bardzo fajnie zadziałać. I widziałam sporo maseczek, które są z banana i z awokado. Więc to też może być ciekawe. W ogóle dużo jest maseczek różnego rodzaju z bananem. Jest też maseczka z miodem, ale tutaj ciężko mi będzie znaleźć taki prawdziwy miód. Tutaj najczęściej są oszukane miody. Jeżeli chciałabym kupić taki prawdziwy, to on będzie kosztował fortunę. Że nie wiem, czy po prostu chcę wydawać aż tyle pieniędzy na produkt, który nałożę na włosy. W Polsce to jest trochę łatwiejsza sprawa. Ciężko. Pamiętajcie, żeby pokryć odpowiednio włosy, które znajdują się z tyłu głowy, bo ja teraz właśnie dotknęłam jednego takiego miejsca, które zostało suche. Także tam trzeba bardziej uważnie wszystko nakładać. Maseczka w ogóle nakłada się bardzo przyjemnie. Dajcie znać, co sądzicie, jeżeli wypróbujecie ten przepis. Ale mam wrażenie, że moje włosy się o wiele łatwiej rozczesują. O, Zosia! Nie wiem, co to za hałasy tam dziewczyny słyszą, ale co jakiś czas się bulwersują. O! Trochę straciłam włosów przy czesaniu. No ale trudno. Odrośnie więcej zdrowych, więc nie będzie tragedii. Naprawdę zależy mi na tym, żeby moje włosy w końcu odżyły. I żeby wyglądały jak z reklamy. Modelka, która reklamowała produkty do włosów w telewizji, musi nakładać domowej roboty maseczki, bo wszystko w telewizji jest ściemą. No dobra, może nie wszystko w telewizji jest ściemą, ale większość reklam telewizyjnych to ściema. O, tutaj jakiś kołtun się Schował, także nałożymy trochę więcej tej maseczki na kołtun. Nawilżymy go. Nawilżone kołtuny nie są takie złe. O, i od razu udało się go rozczesać. Coś tutaj się też przyblokowało. Kolejny kołtun. No, taki supeł mi się aż zrobił. Niestety właśnie. Teraz to jeszcze nie ma takiej tragedii, jak nałożyłam odżywkę, ale na suchych włosach to po prostu <sighs> takich kołtunów mam ze 100. Powiem Wam, że mam dobre przeczucie względem tej maseczki. Wydaje mi się, że to będzie strzał w dziesiątkę i że to będzie hit. I teraz, ja akurat nie mam tego przy sobie, ale jeżeli macie taki czepek plastikowy, foliowy, to najlepiej go załóżcie. Pod tym czepkiem będzie wyższa temperatura, dzięki temu łuski włosów się otworzą i łatwiej wchłoną te wszystkie dobrodziejstwa. Ta maseczka tak pięknie pachnie, że to jest czysta przyjemność nakładać sobie tego rodzaju miksturę na włosy. Dobra, to teraz czas na maseczkę na skórę twarzy. Tylko powiem jeszcze, że moja skóra, moja twarz jest umyta i zrobiłam sobie też peeling. Także pozbyłam się martwego naskórka. Peeling oczywiście też naturalny, ale o tym kiedy indziej. Ojejcie, jak to pięknie pachnie. Polecam Wam zrobić sobie taką maseczkę, chociażby tylko po to, żeby poczuć ten zapach. Dobra, i tak jak mówiłam, nałożę sobie też na dekolt maseczkę. Ej, quiet! A co tam? I na ramiona. Pewnie mnie jakieś muchy zaraz obsiądą, bo to tak ładnie pachnie, że jakieś robactwo mi zaraz tutaj przyleci. Tym bardziej, że ja siedzę w dżungli, chciałam Wam przypomnieć. Ej! Kia, Cinta! Że cały czas mi się myli i jak Cinta szczeka, to ja mówię Kia i potem mam wyrzuty sumienia, że oskarżam niewłaściwego pieska. No to jestem. Pierwsze wrażenia po spłukaniu tej mieszanki są takie, że włosy przepięknie pachną. I nawet po umyciu szamponem nie czuję szamponu, ale czuję mleczko kokosowe. Natomiast poza tym, no, takie rzeczy się dzieją na włosach. I zaraz rozszczotkuję włosy, wysuszę i zobaczymy, czy jest jakakolwiek różnica na suchych włosach, bo być może te mokre włosy poplątały mi się, no bo mokre włosy być może plączą się bardziej. Także zaraz to wszystko przetestujemy i zobaczymy, jaka jest kondycja włosów. Natomiast to nie jest taki ostateczny test jeszcze na tę odżywkę. Tak jak wspominałam, myślę, że maseczkę będę nakładać przez miesiąc przed każdym myciem włosów, więc będzie to moja taka poranna rutyna i zobaczymy po miesiącu, jak będą zachowywały się moje końcówki. Zmoczyłam sobie trochę sukienkę. Przepraszam, Kia.
Pierwsze moje podsumowania są takie, że nie mam pojęcia dlaczego po tej stronie włosy są zdecydowanie bardziej nawilżone i jak możecie zobaczyć, jestem w stanie przeczesać palcami włosy, także to jest w ogóle mega sukces, ale tutaj, no tutaj już nie jest aż tak różowo. Och, nie chcę zniszczyć włosów, ale widzieliście, że nie ściemniam. Próbuję, o, w końcu się udało, ale tutaj włosy zdecydowanie bardziej się kołtunią. Natomiast po lewej stronie, to jest tak, nie wiem, tu będziecie widzieli pewnie odbicie lustrzane, więc będzie wyglądało jak prawa strona. Natomiast to jest moja lewa strona. Tutaj włosy naprawdę fajnie reagują. O, ale niestety niezbyt dobrze wypłukałam kawałki banana. Może tego nie zobaczycie, ale mam takie drobne kropeczki z banana, które wyglądają trochę jak łupież, także dobra rada, wypłuczcie dobrze włosy. Ja włosy myłam 2 razy szamponem i myślałam, że dobrze wszystko wypłukałam, ale okazuje się, że jeszcze jakieś takie małe kawałki zostały. Także tył włosów również jest dobrze nawilżony, ale ta część tutaj jest dosyć słabo. Natomiast ułożę sobie włosy na szczotce i zaraz Wam powiem, jak włosy wyglądają w takim już stadium końcowym, kiedy jestem, no nie wiem, gotowa do wyjścia. Włosy wysuszone i ułożone. I teraz mam dla Was kilka przemyśleń z mojej strony. Lewa strona nadal o wiele lepiej się układa niż prawa, chociaż teraz po ułożeniu ta prawa strona też nie jest taka aż najgorsza. Włosy nadal są przesuszone i tuż po przeczesaniu wyglądają ok, ale wystarczą jakieś 2 minuty albo jakikolwiek ruch. Czekajcie, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. I one się puszą. I prawie, ale nadal robią się jeszcze kołtuny. Także jest moim zdaniem zdecydowanie lepiej.
Ale te końcówki prawdopodobnie będą potrzebowały więcej czasu, żeby się zregenerować. Natomiast nie wiem, czy wy to możecie zobaczyć, być może nie, ale ja widzę zdecydowaną różnicę, jeżeli chodzi o kolor włosów, a raczej o błysk. Włosy stały się bardziej lśniące i ja wiem, że tuż po tym, jak ułoży się włosy na szczotce, to one zazwyczaj wyglądają właśnie na zdrowsze. Natomiast ja, kiedy przeczesuję włosy palcami, to czuję dużą różnicę. Tutaj one nadal się... O! <laughs> Udało się! Tutaj się blokują. Po prawej stronie się udało, teraz po lewej tak niestety blokują się jeszcze. Ta część włosów jest bardzo przesuszona, także kiedy włosy się dotykają, to one się do siebie przyklejają niemalże. Ale jest zdecydowana poprawa, także ja będę kontynuować nakładanie tej maseczki. I na razie mogę Wam ją polecić. Zobaczymy, jakie będą efekty pod koniec miesiąca. Jeżeli chodzi o skórę, ach, ja już jestem spocona, bo tak gorąco się zrobiło. Teraz jest, która jest godzina u mnie? U mnie jest prawie godzina pierwsza, także jest teraz największa lampa i oprócz tego, że trochę się spociłam, to skóra wydaje się być bardziej nawilżona i w dotyku jest bardziej miękka, więc ja jestem zadowolona z efektu. Poza tym skóra przepięknie pachnie i chociaż oczywiście ja sobie nałożyłam krem po zmyciu tej maseczki, no bo jednak trzeba nałożyć krem później po oczyszczaniu. I cóż, też maseczkę będę nakładać. Zobaczymy, jakie będą efekty po miesiącu. Na pewno po zmyciu maseczki zauważyłam, że wyrównał mi się kolor skóry i nos mam nadal trochę czerwony, bo jest może poparzony od słońca, to za dużo powiedziane, ale trochę go sobie spiekłam. Ale reszta skóry twarzy wydaje mi się, że jest w jednolitym kolorze, także ja jestem z tego zadowolona. No i cóż, i dajcie znać, czy będziecie próbować tę maseczkę. Ja jestem zadowolona, ale no właśnie, ta kłopotliwa część włosów, o zobaczcie. Przed chwilą wszystko czesałam, a już robią się kołtuny i niestety robi się bałagan. Myślę, że pod koniec miesiąca będzie lepiej. A na dziś to już wszystko. Przeatakowała mnie mucha. Do zobaczenia w następnym odcinku i bye bye! Dodam jeszcze jedną wstawkę. Właśnie wyszczotkowałam włosy. Tak naprawdę, naprawdę porządnie. Szczotkowałam chyba z 15 minut, teraz już po wysuszeniu. I w sumie to jestem całkiem zachwycona. <laughs> Nie wiem, czy można powiedzieć, że jest się całkiem zachwyconym, ale ja jestem całkiem zachwycona. Zobaczcie, jak te włosy się błyszczą. Jestem naprawdę w szoku. I końcówki, ok, nadal są przesuszone i nadal się puszą, ale nic dziwnego, w końcu to jest pierwszy raz, kiedy nakładam taką maseczkę. Ja jestem bardzo zadowolona. Zobaczcie, włosy wyglądają zdrowo, wyglądają ładnie, dobrze się układają. No ja jestem bardzo zadowolona, aż nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt po miesiącu.